Kurna, co tak rąbię? Głowa mi pęka! Borys, gdzie my jesteśmy? Niedaleko chaty Krystyny. Dobra, macie tu wilcze psiaki. Ja lecę, dzięki za imprezę!
Jasne, na razie, Borys.
Fajny ten Borys. Trochę dziwny, ale spoko. A kim jest ta cała Krystyna?
Krystyna to moja dobra znajoma. Jak już tu jesteśmy, to musimy ją odwiedzić. To tuż za rogiem, obok wielkiego dębu. Chodź!
Gandzialf, ty stary pierniku! Co tu robisz? Co cię tu przywiało?
Wiesz, byłem w okolicy i postanowiłem cię odwiedzić. To mój kompan Ferdek. Krycha, a masz może jeszcze ten proszek teleportacji? Bo chcemy się szybko dostać do miasta.
U mnie proszków pod dostatkiem.
Na stos rudym! Średniowiecze.
Ta Krycha to mało gościnna jakaś. Widziałeś, co się stało z jej twarzą?
Jakbyś wciągał tyle magicznego proszku, co ona, to też by ci wszystkie zmarszczki wyprostowało, <laughs> haha. Tu jeszcze nie piłem. Barman, dwa imperatory, proszę.
Jaki jest plan?
Ukradniemy owcę i damy ją smokowi na przynętę. Genialne i jakie oryginalne.
Ach, tak, kolejna przygoda dobiegła końca. Do zobaczenia w następnym odcinku.